Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta Michał Kurka. 30 Czerwca. Jak rozpoznać ducha Pańskiego. Lekcja. Tak można poznać, czy sługa Boży ma ducha Pańskiego, jeśli jego ciało nie będzie wynosiło się pychą. Bo ono zawsze jest przeciwne wszelkiemu dobru, z tego powodu, że Pan czyni przez niego jakieś dobro. Lecz jeśli we własnych oczach uważałby się raczej za lichszego i mniejszego od wszystkich innych ludzi. Święty Franciszek Napomnienia W dwunastym napomnieniu święty Franciszek dotyka jednego ze swoich ulubionych tematów, jakim jest posiadanie ducha pańskiego i duchowe ubóstwo. Święty Franciszek przyjął bardzo prosty klucz do zrozumienia życia duchowego człowiek duchowy i cielesny. To dwie rzeczywistości, które zmagają się w jednym podmiocie. Kim według świętego Franciszka jest człowiek, który posiada w sobie ducha pańskiego? Jest to człowiek, który dał w sobie pełny przystęp Bogu. Dzięki temu przystępowi duch święty zaczął go wypełniać sobą i powoli przemieniać jego wnętrze. Człowiek duchowy to innymi słowy mówiąc, człowiek uduchowiony, czyli taki, który daje we wszystkim pierwszeństwo Bogu. To uduchowienie nie polega na jakimś sztucznym idealizmie czy spirytyzmie. Chodzi tu o uporządkowanie swego wnętrza, w którym jest przywrócona właściwa hierarchia rzeczy. Pierwiastek duchowy układa wtedy całą hierarchię wartości, przywracając jej pierwotną harmonię. Człowiek duchowy nie jest więc kimś, kto się zna na rzeczach tego świata, ale któremu te rzeczy nie przysłaniają tego, co najważniejsze. Człowiek duchowy to wreszcie ten, który posiada w sobie dużą wrażliwość serca i ducha, potrafi dzięki temu dość szybko wejść w rzeczywistość nadprzyrodzoną, jak i zrozumieć problemy duchowe drugiego człowieka. By posiąść ducha pańskiego w sobie, konieczne jest pozostawienie mentalności tego świata. Dokonuje to poprzez powolne obumieranie Starego Człowieka. Święty Franciszek bardzo mocno doświadczył tego prawa obumierania we własnym życiu. By posiąść ducha pańskiego, musiał pozostawić sny o sławie i bogactwie. By zacząć kochać miłością bezinteresowną, Bóg zaprowadził go do trendowatych. To właśnie tam spotkał Boga, który napełnił jego wnętrze wielką słodyczą. To, co dotychczas było dla niego gorzkie, stało się słodkie, to, co było cielesne, zostało uduchowione. Stary człowiek to przede wszystkim ktoś, kto ma w sobie wewnętrzny zamęt. Ten zamęt pochodzi z pomieszanej hierarchii wartości. Zmysłowość bierze tutaj górę nad tym, co duchowe. Pragnienie władzy, znaczenia, bycia chwalonym i podziwianym są w starym człowieku tendencjami, które biorą górę nad wszystkimi innymi wartościami. Człowiek ten posiada w sobie znikomą wrażliwość na to, co duchowe, nie rozumie wartości nadprzyrodzonych, ani nie ma w sobie empatii. Można krótko powiedzieć, że stary człowiek to pyszny, nieczuły egoista, który zawsze chce być w centrum zainteresowania. W rozważanym przez nas napomnieniu święty Franciszek bardzo trafnie łączy kwestię człowieka duchowego z pokorą. Dla biedaczyny kryterium posiadania ducha pańskiego jest to, czy ktoś nie przypisuje sobie dobra, które pochodzi z pana, a nie z niego. Inaczej mówiąc, posiadać ducha pańskiego to znaczy być ubogim duchem. Bo tylko w ubóstwie duch pański może przebywać i działać bez żadnych przeszkód. Szczęśliwi ci bracia, którzy zrozumieją, o czym pisze święty Franciszek. Szczęście jest darem, który Bóg udziela tym, którzy niczego nie przypisują sobie. Jest to jakby nagroda za wyrzeczenie się ziemskiego, powodzenia i ludzkiej chwały. Kto posiada taką postawę, ten ma w sobie wewnętrzny magnes przyciągający innych. Taki brat nigdy nie będzie miał problemów. We współpracy z innymi. Oracjo. Prosimy cię, panie, daj nam zrozumieć, jaka jest różnica pomiędzy człowiekiem cielesnym a duchowym. Prosimy cię, panie, udziel nam swej łaski, która pomogłaby nam poznać, co mamy czynić, aby coraz pełniej przynależeć do ciebie. Broń nas od pysznego przypisywania sobie zasług za coś, co nie należy do nas, ale do ciebie.